Witamy. Tutaj układaliśmy puzzle dzisiaj, no i moja mama układała 2 godziny.
No tak.
I teraz pokażemy, ile mama układała takie puzzle 2 godziny.
Tak, ile one, Krzysiuniu, mają tutaj części?
100.
Stówka. Ja okładałam, słuchajcie, 2 godziny, ale nie poddałam się i nie patrzyłam na pudełka, ani nie patrzyłam nawet na ten taki plakacik, jak ułożyć.
3300. 3300, 3400, 3500, 3,5 tysiąca.
Wszystko z główki. Zobaczcie, jakie piękne. Więc jeżeli lubicie układać puzzle, to zabierajcie się i na pewno nie będziecie, tak, Krzysiuniu, kochane dzieci, żałować, bo to jest naprawdę bardzo fajne spędzenie czasu i <laughs> poza tym świetnie się bawicie z kochanymi.
No to są pieniędzy nazbierane, bo ja też nie wydaję. Ja mam tylko to kupione. Ja mądrze gram. Nie tak jak ty. A jeszcze tu mam stówę.
Zabierzcie babcię, co? Za rączkę, mamuśkę, tatuśka, dziadziunia, <laughs> ciociunię i zamiast tego, wiecie, jakiegoś głupiego telewizorka, tak, Krzysiu, już jakiegoś filmu,
Jeszcze chyba.
Jo.
no to tak, Krzysiu, to zaproście ich, tak, do wspólnego
Aha.
200.
spędzania czasu.
To.
A ty, Krzysiu, powiedz, ile ty dzieciom składałeś?
Składałem 100 puzli, no i
No daj mi 500, dobra, daj, no daj mi tego.
A powiesz dzieciom, co to jest?
składałem Nowy Arka, Nowy Arka.
<gasps> Noe Arka. Na zdrówko 100 lat, zdrówka miłości i szczęścia.
No to już mam.
I tutaj mamy różne postacie, tak? Mamy kogo, Krzysiu, może ty powiesz nam, kogo my tutaj mamy?
Noe,
Noe.
koń, małpy, żyrafy, koale, krowa,
A ja to kupuję.
Ale nie ma mleka.
słoń,
60 funtów chyba.
<laughs>
świnka, turtle, sheep.
For A to jest jakiś chyba renifer.
To jest jakiś gazela.
Gazela, tak? Ja kurczę, trochę z sarenką pomyliła, trochę ze reniferkiem.
Kupuję to. 60 funtów chyba.
Miau.
Kotek, no i te inne jakieś zwierzęta.
Więc mamy tutaj arkę właśnie tutaj Noego.
No jest to piesek.
Cena nie była taka droga, bo ja już wam, dzieci, powiem, 20 zł. Więc lećcie do mamusi lub do tatusia, lub do siostruni, bratunia.
No, no. W tym nowym roku.
Kupuję.
Ile układać? Godzinę. A tutaj mamy jeszcze Damianka, tak? Damianka mamy tutaj blue i tutaj, co my tutaj mamy dla dzieci?
Chcesz to ode mnie kupić?
Tutaj też mamy 100 części.
600 pounds?
100, a nie, tutaj 104.
Daj mi 20, dychę.
Tu było 104 części, o 4 więcej. Też w cenie tak 20 zł. I tutaj może nam opowiesz, Krzysiuniuś.
No.
Braciszek układał Damianek około...
Bluey! To jest super bajka.
No właśnie, lubicie dzieci bajkę Bluey?
Bluey.
Czy nie lubicie?
No, no robimy Bluey.
Piszcie, wy lubicie? Wy lubicie, tak? A dlaczego właśnie? Dlaczego lubicie?
Bo Bluey jest fajna po prostu.
Ciekawa jest?
No, ciekawa.
Ciekawa rodzinka?
No, ciekawa.
Więc polecamy, polecamy i szczęśliwego nowego <laughs> roku.
A nie, to ja mam to.
Pa, pa.
Pa, pa.